O ja pierdolę! Teraz to mi kurwa stanął jak struna!
Adam! Pierwszy człowiek, przyszły trup.
A ty kurwa kto?
Alastor! Cała przyjemność po mojej stronie. Przyszedł czas skończyć twój pierdolony żywot.
Niezły głosik. Nie słyszałeś może, że jazz jest dla pizd? Ua! Ua!
A.
Czy ty serio sądziłeś, że masz ze mną szansę? Śmiertelna dusza to dla mnie pikuś, nieważne czyja.
Ty najlepiej powinieneś wiedzieć, do czego zdolna jest dusza, gdy weźmie los w swoje ręce.
<laughs> Masz się za twardego chuja, co?
Twardszego niż ty. <laughs> Brak dyscypliny, samokontroli, a co najgorsze, jesteś powolny.
A ty jesteś... Jeb, czerwona kurwo! Jesteś zbyt czerwony, czerwony, kurwa morda!
<laughs> Poezja!
Zaraz ci zdejmę ten zjebany uśmieszek z twojej niedojebanej mordy, bo radio już kurwa nie żyje!
Co to było? Kurwa.
Tak! Chuj ci głęboko w dupę, Alastor! <laughs> To jest lepsze niż seks!
I tu się z tobą nie mogę zgodzić. Radio wciąż żyje, jednak musi zakończyć tą transmisję.
<laughs> Nara chuju!
Nie! Kurwa, kurwa, kurwa! Ty pizdo!